No witam serdecznie Państwa w świąteczny dzień. Na początku takie krótkie, <coughs> przepraszam, taki krótki wstęp typu złożenie życzeń świątecznych. Mamy niedzielę, także życzę wszystkim oczywiście spokojnych, zdrowych, udanych świąt w gronie rodzinnym, w gronie swoich pięknych zbiorników z rybkami. Oby Wasze hobby Was cieszyło jak najdłużej i nie przysparzało żadnych większych problemów. Także to na początek. Oczywiście podziękuję też wszystkim moim nowym subskrybentom, którzy w ostatnim czasie zasubskrybowali kanał. Bardzo się cieszę, że subskrybujecie. Yy, oczywiście i też moim byłym, stałym subskrybentom, którzy subskrybują już od dłuższych lat. Także serdecznie dziękuję. No i oczywiście zachęcam, abyście troszkę rozpropagowali też i mój kanał i zachęcili inne osoby do subskrypcji. Jeśli macie jakichś swoich przyjaciół, którzy z chęcią zasubskrybowaliby mój kanał, to oczywiście z góry bardzo dziękuję. Zawsze to coś pomaga, zawsze to, wiecie, motywuje do kręcenia nowych filmów, do, pody-, do podejmowania nowych różnych tematów akwarystycznych. Też nie, niekiedy, wiecie, musicie też wybaczyć, że niekiedy przeoczę gdzieś jakiś komentarz i komuś nie odpiszę, to z góry bardzo przepraszam, jeśli bym komuś tam coś nie odpisał. A przypomina mi się teraz też komentarz, ktoś się pytał, bo powie-, pochwaliłem się, że kręcę nowym aparatem i ktoś chyba mi pisał, czym kręcę, ale wiecie, już ciężko mi to znaleźć gdzieś tam w, sta-, w tych starych komentarzach, także powiem to może dziś na tym filmie. Ktoś, ten ktoś będzie słuchał, oglądał, to się dowie, bo to kręcę to oczywiście teraz też telefonem, oczywiście kręcę czternaście Pro Maxem. Wcześniej kręciłem i trzynastką Pro Maxem, i Samsungiem S dwadzieścia trzy Ultra, którym kręcę czasami do dziś. No a teraz kręcę czternaście Pro Maxem, ale tu jeszcze troszkę się uczę tego telefonu, balansu bieli i tak dalej, żeby ten odwzorowanie tych naturalnych kolorów, tak jak dzisiaj zobaczycie na filmie, będzie troszkę to wyglądało inaczej niż na ostatnim filmie.
Także myślę, że dzisiaj będzie bardziej odwzorowane te kolory, te światło ustawione jest i zrobiłem sobie to tak, że ustawiłem balans bieli i zaczynałem nagrywać i teraz po prostu ten balans bieli mi trzymie no tak jakby cały czas w tej samej pozycji, nie? No, to tyle na temat, czym kręcę. Y, oczywiście z-, y, wczoraj, sobota, no nie dałem rady z podmianką. Dzisiaj robiłem podmiankę. Y, wczoraj byłem w od-, w odwiedziny u Krystiana. Y, odpaliłem sobie skuterek, wykorzystałem dzień pięknej pogody, choć może i tak do końca nie była taka piękna, bo y, wiał ten wiatr trochę, wiecie jak to jest. Źle się jednak jedzie na takim skutrze przy takim większym wietrze, nie? No ale jakoś dałem rady. No. I dzisiaj oczywiście troszkę poprzerywałem liści z lotosu. Trochę tam możecie zobaczyć z prawej strony już jaśniej jest, bo było bardzo dużo tych liści tam. No niestety nie kupiłem sobie wody utlenionej, żeby, żeby tutaj sobie trochę polać gdzieniegdzie krasnale. No i tak to, tak to było. Tutaj w międzyczasie też im damy pokarmu troszkę mięsnego, bo ja sobie tutaj pozwoliłem odmrozić. Także rzucam im takie kawały, one tam to wiecie, wszystko roztargają. Później na koniec im takie drobniejsze rzucam. Także no już teraz rzadko im daję, raz praktycznie w tygodniu dostaję takie porcje mięsnego pokarmu typu dorsza, typu szpinak, czosnek. Jeszcze gdzieś mi tam tabliczka jedna się zawieruszyła. Serca wołowego z groszkiem, z czosnkiem. Także też im podaję. Tam jest bardzo, bardzo dużo w tym sercu wołowym szpinaku, groszku, czosnku, także nie ma jakiś tam, wiecie, to nie jest jakiś taki typowy, jest tam tego serca po prostu pół na pół z tym szpinakiem, także myślę, że taki miks z tym szpinakiem dobrze im będzie służył, nie? Rybki się pojedzą, no należy im się to, nie? Raz w tygodniu taki posiłek im się większy należy, mięsny, żeby jednak ten organizm tego białka potrzebuje, nie? <coughs> No.
Także co, to tyle na temat tego tutaj zbiornika. Myślę, że tutaj nic takiego się w tym zbiorniku nie dzieje. Rybki są zdrowe, nic tu nie, nie pada. Możecie zobaczyć sobie, wam spróbuję zbliżyć, nie wiem czy uchwycę. Jest też parę nowych platek, które gdzieś tam przeżyły. O, zobaczcie sobie tam u góry. To są młode platki. Gdzieś tam widzicie się jednak wykluły, przeżyły. Także, także są. O, troszkę może i tak też ze zbliżenia. Postaram się wam też zbliżyć. No. No mają się świetnie, nic im paletkom nic nie dolega. Nic im się takiego nie dzieje tutaj w tym zbiorniku. Są zdrowe, nie narzekają. Ja oczywiście, jak, jak wiecie, lubię taki gąszcz. Dla mnie taki, taki akwarium ma sens. Ja nie lubię akwarii takich, wiecie, gołych, z małą ilością jakichś roślin, gdzieś tam tylko jakieś korzonki. Nie, ja tego nie, nie preferuję. U mnie jak zwykle dominować musi taki, wiecie, zbiornik zarośnięty. U mnie się muszą ryby bardzo dobrze czuć. Te ryby po prostu lubią mieć nad głową jakieś korzonki, jakieś liście, jakieś roślinność. One po prostu lubią mieć, no wiecie, lubią się gdzie chować, nie? No tak w naturze, nie? Taka ryba, mając jakieś korzenie, jakieś patyki nad głowami, czy roślinność gęstą, po prostu lepiej się czuje, nie? Zawsze wie, że zagrożenie może przyjść gdzieś z przodu, gdzie ona widzi, niż, niż z góry czy z tyłu, nie? No ja jestem takiego zdania. No. Tutaj wam jeszcze też pokażę e, zbiornik Driversa, tylko odsunę tam ten pokarm, e, żebyście zobaczyli. Ja później też w Driversie muszę z kaskady takiej małej akwelowskiej zdjąć, e, zdjąć sobie gąbka, bo jest nałożona. Zdjąć sobie tą gąbkę, żeby po prostu tam wyczyścić. No, ktoś mi dzwoni na drugi telefon. Przypuszczam, że to będzie Krystian z Zawiercia, ale to dzwonię do niego później, bo wczoraj żeśmy się widzieli, rozmawiali, także ja tam do niego później odzwonię. Spojrzę tylko. No tak, Krystian dzwoni.
No później, on wie, że jak ja nie odbiorę, to ja później zadzwonię do niego. Także nie ma problemu. Ja wam sobie tutaj wam troszkę przetrzę tego driversa, żebyście mieli fajny pogląd na zbiorniczek. Pokażę wam resztę moich zbiorników, jak się mają. Już wam przejeżdżam. Już wam pokazuję, o, driversik stoi sobie tutaj. Zbliżymy troszkę. No, jest tam parę nowych gubików. Dwa samce, cztery samice. Także tak wygląda. Też już zarośnięty dość, dość mocno. Fajnie to wygląda. Tam dużo jest tych małych glonojadków, które mi się tam gdzieś uchowały w tym korzeniu. Także jest ich trochę. I tu macie kostkę z mieczykami. Też ta walisneria, już widzicie sobie tam u góry, jak ona się kładzie po wodzie. Jest tego multum. No i tutaj kostka. O, gdzie tam powkładałem sobie te lotosy. No bo oczywiście nie miałem serca, żeby takie lotosy wyrzucić. I musiałem je tutaj zasadzić. Czy one tam przetrwają, nie wiem. Powiem wam, że w tej kostce nie za bardzo lotosy mi chcą rosnąć. Po prostu mają jakieś takie, wiecie, nie pasuje im coś może w podłożu. Może tam jest w podłożu torf, może dlatego, że jest za kwaśno. Nie wiem, nie wiem, nie, nie będę w to wnikał. Także kosteczka tutaj widzicie sobie śmiga. Tutaj sobie mieczyki śmigają. Także mój fish room pracuje w jak najlepszym porządku. Nic tutaj nie likwiduję, proszę Państwa. Nic nie kombinuję. Staram się utrzymywać wszystko w takim porządku, jak to tylko możliwe. Jak najbardziej zbiornik naturalny, bez jakichś cudów. Także tak to według mnie musi funkcjonować. Nie robię tutaj jakichś rewolucji. Nie robię jakichś, wiecie, niepotrzebnych zabiegów typu restarty, bo dla mnie sukcesem akwarystycznym to jest zbiornik, który pracuje jak najdłużej. Pamiętajcie, Sukces akwarysty polega na tym, żeby zbiornik pracował całymi latami, jak najdłużej, bez żadnych restartów, bez żadnego przekładania. Ten zbiornik musi pracować osiem dziesięć lat bez restartu. Jeśli umiecie utrzymać zbiornik przez dziesięć lat czy osiem lat bez żadnego restartu, robicie sobie tylko takie prace typu podcięcie jakichś roślinek, usunięcie jakichś zgnitych listków, ewentualnie delikatne odmulenie podłoża. Tak już wspominałem nieraz, sukcesem jest bardzo drobne podłoże. Żwirowe owszem, ale drobniutkie, gradacja jeden trzy. To jest sukces. To wtedy tylko, tylko nie gruby żwir. Broń Boże, jak najdalej od grubego żwiru. Wtedy będą, będą wchodzić te wszystkie brudy w ten żwir, praktycznie do samego dna, no i będzie się to kumulowało i po prostu będzie to tam, będą procesy gni-, gnilne, które po prostu ten zbiornik wam później syfią, nie? Także tylko i wyłącznie drobny żwirek, piasek nawet zmieszany z tym żwirkiem i to jest y, połowa sukcesu. Dno zbiornika to jest połowa sukcesu. A resztę sobie już sami wypracujecie bez najmniejszego problemu. I to jest właśnie sukces akwarysty. Pamiętajcie, że dobrego akwarysty poznacie po tym, jak prowadzi swój zbiornik już ładne, długie lata. Tak na przykład jak zbiornik u, mogę spokojnie wymienić, bo lubię tego człowieka, zbiornik u kolegi akwarysty Swebo trzysta trzydzieści trzy, który pracuje już, no nie wiem ile tam dokładnie, ale przypuszczam, że ładnych parę lat, nie? Także pamiętajcie, po tym poznaje się dobrego akwarysty. A wiecie, takie, tacy akwaryści, którzy robią to tylko tak, tylko i wyłącznie pod taką publikę, zmieniają aranżację co chwilę, y, zmieniają podłoże, robią restarty, przekładają. To jest takie, wiecie, według mnie robienie wszystko pod publikę. Y, nie wiem, czy jest się tu czym chwalić, że zrobiło się restart. Nie wiem po co, na, na co, dlaczego. Y, wiecie, jak ktoś robi restart, to znaczy, że coś mu nie idzie, coś mu się tam nie podoba, nie ma żadnej cierpliwości akwarystycznej i no mnie się takie coś naprawdę nie podoba, jak tacy ludzie po prostu robią takie, wiecie, niepotrzebne manewry, przesadzają, wyjmują wszystko, Tym rybom to nie służy. Te ryby się później stresują. Owszem, są gatunki, które to ryb, które to mają w głębokim poważaniu, co wy tam w tym zbiorniku będziecie robić. Ale wiecie, są też gatunki, które po prostu takich rzeczy nie lubią, nie? I później wychodzą różne takie nieprzyjemne rzeczy. Ryba czasami wam pada, nie wiecie dlaczego. Także wiecie, dobrego akwarysty poznacie po tym, że utrzymuje swoje zbiorniki przez grube lata i pokazuje wam. Może to jest i nudne. Może ten zbiornik po prostu, wiecie, wygląda cały czas inaczej. Choć nie, nie do końca się z tym zgodzę, bo, bo jednak te zbiorniki no, no zmieniają się trochę, nie? Ja tutaj miałem bardzo dużo anubiasów czy czegoś. Teraz mam dołożony mech. Wiecie, to są takie zabiegi kosmetyczne, delikatne, dołożenie jakiegoś mchu do jakiejś tam walisnerii, coś ewentualnie wyrwać delikatnie, wsadzić coś innego, ale takie, wiecie, rozwalanie całego systemu, robienie od nowa tylko po to, żeby, no nie wiem pojęcia, żeby się pochwalić albo żeby coś pokazać. Nie wiem, ja tego naprawdę nie rozumiem. Dla mnie to jest bezsensowna robota przy takim zbiorniku. Pamiętajcie, ja jestem zdania, że dobrego akwarysty po prostu poznacie po tym, jak prowadzi latami swój zbiornik i pokazuje wam zbiornik, który ma. Ja takich akwarystów bardzo poważam. Tak jak już wspominałem, tego jednego z tych akwarystów, który po prostu pokazuje, że zbiornik taki jest przez osiem dziesięć lat bez żadnego restartu i cały czas ten ekosystem funkcjonuje i to bardzo dobrze. I to jest sukcesem akwarystycznym. Także wiecie, dla, ja mam ta, takie jest moje po prostu zdanie na ten temat, nie? No, jak ja już widzę, wiecie, jak ktoś co chwilę coś wylewa, zmienia, restartuje co pół roku zbiornik, czy co rok i od nowa, i to, bo mu się coś nie podoba, no to wiecie, no nie tędy droga, nie? Nie tędy droga. Pamiętajcie, my mamy dbać o to, co jest w tym zbiorniku, my mamy dbać o samopoczucie tych ryb, o to, żeby one czuły się jak najlepiej u siebie, w, tak jakby w domu, a nie o naszą psychikę, nie? Bo, bo tak jak już nieraz wspominałem, będę się powtarzał, zbiornik jest po prostu My jesteśmy dla zbiornika, a nie zbiornik jest na, dla nas i żebyśmy tu robili jakieś przemeblowania w tym zbiorniku co parę miesięcy, wyrzucali wszystko, wkładali całkiem co innego, i bo nam się coś, bo nam się aranżacja nie podoba, nie? Ja już powiedziałem nieraz, zbiornik to nie jest mebel, to nie jest meblościanka, to nie jest półka, to nie jest stolik, że jak nam się nie podoba, to go wywalamy i kupujemy sobie w sklepie nowy, nie? Czy nową meblościankę, nie? No, już nieraz to mówiłem, powiem, powiem, po, będę się powtarzał, że my jesteśmy dla tego zbiornika, my musimy robić tak, żeby te ryby się czuły jak najbardziej, najbardziej bezpiecznie i, i, i psychika tych ryb po prostu była w jak najlepszym y, porządku. Takie jest moje zdanie na temat akwarystyki. Także ja już kiedyś mówiłem, że niektórych kanałów, które kiedyś patrzyłem, w ogóle już nie oglądam. Po prostu jak widzę takie kanały, które ludzie pokazują takie, za przeproszeniem, bzdety i, i, i robią po prostu tylko i krzywdę tym rybom, nic więcej, żeby tylko pokazać się, jacy to oni nie są akwaryści, jacy oni to nie są mistrzowie i co oni to nie potrafią, nie? No, także dla mnie taki, tacy akwaryści już po prostu nie istnieją, co niektórzy, nie oglądam ich filmów, bo po prostu no wiem, że to, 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 to nie są po prostu żadni akwaryści. No. Dla mnie akwarystą jest człowiek, tak Swebo trzysta trzydzieści trzy, który prowadzi latami swoje zbiorniki, rozmnaża w ten czy inny sposób swoje ryby i, i po prostu chwali się tym, że i wtedy mogę powiedzieć, o, że taki akwarysta to jest, to jest naprawdę, to jest szpec w swoim, w swoim wydaniu. Owszem, zdarzają się nam i najlepszym jakimś, jakieś błędy, które popełniamy, ale w większości jest to spowodowane, że po prostu czasami głupiejemy i posłuchaliśmy jakiegoś gościa i zrobiliśmy sobie kuku, nie? No czasami tak bywa, no niestety. Człowiek jest człowiekiem, jest też omylny, no i czasami może po prostu sobie zrobić jakieś delikatne kuku, nie? No niestety. Dlatego wiecie, na to trzeba też uważać i też nie możecie do końca wszystkim wierzyć. Zawsze jeśli ja czy ktoś inny podaje wam jakieś preparaty, czy, czy jakieś inne Wiecie, mikstury, które się tam daje do akwarium, zawsze warto sobie to sprawdzić jeszcze z jakimś innym źródłem, nie? Bo wiecie, u kogoś może to działać sprawnie, u kogoś może nie mieć to żadnego wpływu na, na biologię zbiornika, a u niektórych może po prostu się coś podziać nie tak i mogą wyjść jakieś problemy, nie? Także to trzeba zawsze, wiecie, weryfikować. Oczywiście są substancje, jak się to mówi, są substancje typowo naturalne, gdzie krzywdy nie zrobicie swoim rybek, rybkom, ale to też wiadomo, że trzeba się stosować do pewnych jakichś norm. Czyli jeśli ktoś mówi, że na dwieście litrów nasypać łyżeczkę stołową czy łyżeczkę do herbaty yy, pyłku liczmy kwiatowego, taki przykład sobie tu teraz wezmę, no to tak po prostu robić, a nie wsypać nagle, nie wiem, pół słoika pyłku, nie, do zbiornika, bo wiecie, <laughs> to też trzeba na takie rzeczy po prostu zwracać uwagę, nie? No. Także oczywiście jak najbardziej produkty takie typowo naturalne, typu, wiecie, pyłek, pokrzywa, yy, jakieś tam zioła, yy, czy, czy yy, tak jak teraz na wiosnę mniszek lekarski, oczywiście jak najbardziej, tylko pamiętajcie w rozsądnych dawkach, nie? Żeby ktoś nie nawalił łopaty yy, mniszka lekarskiego do zbiornika, nie? Także wiecie, czy, czy nawet można zrobić krzywdę rybom, waląc do zbiornika na przykład za dużą ilość szyszek olchy, nie? Można zrobić rybom kuku, nie? Także na to też musicie uważać, że no niby by ktoś powiedział, że szyszka olchy naturalne, naturalny jakiś tam produkt, ale no też trzeba uważać, że szyszka olchy w dużym stężeniu, w dużej ilości wlana do jakiegoś zbiornika razem z tą wodą zaparzoną, może po prostu tak nagle zbić P H, że możecie sobie też zrobić kuku. Te P H jest zbijane na krótki czas, ale jest to nagły skok zbicia P H przez szyszkę olchy, przez dużą ilość, oczywiście nie samej szyszki, tylko razem z tym wywarem. Musicie uważać też na, na takie coś, nie? Także wiecie, na wszystko trzeba po prostu uważać. Trzeba brać podejście, mieć takie, wiecie, racjonalne, żeby to, żeby czegoś nie spieprzyć, jak się to mówi, bo można sobie zrobić i fachowcy, i po prostu ludzie, którzy siedzą w tym Dziesiątki lat mogą sobie zrobić w pewnym momencie jakieś, jakieś niespodziankę i coś sobie tu zepsuć w swoim zbiorniku, nie? No. Dobra, to może tyle na dzisiaj takiej pogawędki. Myślę, że poruszyłem trochę fajnych jakichś tematów. Także jeszcze raz na koniec oczywiście bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie mojego kanału. Zachęcam do subskrypcji. <coughs> Bardzo Was e, oczywiście pozdrawiam i życzę no, spokojnych, udanych świąt w gronie rodzinnym. Także bądźmy dla siebie oczywiście mili. E, nie róbmy sobie jakichś tam, wiecie, niepotrzebnych e, problemów. Także, no i zapraszam oczywiście na następne moje filmy. Piszcie oczywiście komentarze miło, mile widziane. Piszcie, co Was interesuje w moich zbiornikach, co chcielibyście wiedzieć, jak utrzymać taki zbiornik przez długie lata w dobrej kondycji, bo to jest sukces, to jest dobry, dobry akwarysta po prostu, który umie utrzymać przez grube lata swoje zbiorniki i swoje ryby. Jeśli zobaczycie u mnie za pięć lat, że te płaletki tu dalej pływają, wtedy będziecie mogli wyciągnąć sobie wnioski. No, także dziękuję ślicznie za subskrypcję. Subskrybujcie, a będziecie się dowiadywać dużo ciekawych rzeczy, myślę, wydaje. Także życzę spokojnych świąt. Trzymcie się. Do następnego razu. Hej!